Z liśćmi jeszcze nie skończyłam. Wciąż tutaj jeszcze jest praca na rozgrzewkę, przymarznięte, zimne, ale mnie to nie przeszkadza. Gdy się w ogrodzie pracuje, gdy się człowiek rusza, to jest bardzo ciepło. Przycinam gałęzie modrzewia, ponieważ sekator na wysięgniku takich grubszych gałązek nie przytnie, a tym sekatorem spróbuję. O, no też ledwo, ledwo. Uuu, trzeba będzie chyba jednak skorzystać tutaj z piły. Spróbuję jeszcze tą, ale też chyba nie będzie lekko. Myślę, że piła ręczna będzie jednak lepsza, bo sekator może się tutaj wbić i potem będę miała problem z wyciągnięciem. No nie jest takie to wszystko proste, te gałęzie zrobiły się grube i koniecznie trzeba je tak przyciąć bliżej pnia. Dlaczego? No dlatego, żeby się nie rozrastały prawie tutaj na cały ogród. Są tutaj modrzewie, lipy, robinia, więc wystarczy i prawie, no może nie co roku, ale co dwa lata przecinamy gałęzi, przecinamy też wierzchołki, żeby te drzewa nie były takie wysokie i żeby nie były szerokie, a żeby latem dawały tutaj specyficzny klimat i przyjemny cień, bo ogród jest słoneczny, ogród jest południowy, słońca jest tutaj bardzo dużo i dlatego latem poszukujemy chociaż odrobinę cienia. Idę po piłę. Gałęzie lipy spróbuję przyciąć sekatorem na wysięgniku, bo nie są aż tak grube, więc myślę, że może się uda. Ale udaje się.
Tej gałęzi znowu tutaj się nazbierało. Trzeba robić porządek na bieżąco, bo gdybym tych gałęzi nie usuwała, zostałyby tutaj, no to w pewnym momencie nie dałoby się już po prostu przejść. A przecież ile jeszcze tego będzie? Ja przycinam tylko te, które dostanę, a mąż będzie przycinał te, które z kolei on dostanie. Wylewam ze zbiorników wodnych deszczówkę. Nie mogą one zostać, przynajmniej te, które są na zewnątrz, zapełnione, bo gdy przyjdzie mróz, to może uszkodzić je. I tą wodą podlewam rośliny zimozielone.